A już teraz w czwórce przenosimy się, mam nadzieję, do słonecznego Gdańska, gdzie jest Grędziu, wielki kolekcjoner kaset magnetofonowych, wielki entuzjasta tego nośnika. Halo, halo, dzień dobry, cześć.
Cześć Kamil, witam wszystkich słuchaczy Radia Czwórka.
Siemano Grędziu, fajnie, że znalazłeś chwilę, żeby porozmawiać. No, dzisiaj przypada rocznica premiery Walkmana. No to urządzenie na pewno zmieniło sposób słuchania muzyki. Na pewno część z naszych słuchaczy i słuchaczek kiedyś z takiego sprzętu korzystało, później Discman, MP3 i tak dalej, i tak dalej. No ale ty wyjątkowo kochasz kasety, to jest twój ulubiony nośnik. Jak u ciebie się zaczęła ta kaseciarska zajawa?
U mnie kaseciarska zajawa tak naprawdę zaczęła się przez taniec, dlatego że ja od 93 roku jestem tancerzem i ze względu na to, że zacząłem w latach 90., to kaseta magnetofonowa była, że tak powiem, w użytku i była głównym nośnikiem muzycznym w każdym domu, w każdym mieszkaniu. Stąd też muzyka z kaset leciała również na treningach tanecznych, na zawodach tanecznych. Ja sam robiłem różne składanki, mixtape'y na kasetach, stąd też bardzo dobrze pamiętam ten nośnik od dziecka. Na nim się też wychowałem, natomiast kasety w moim domu od zawsze były, bo mój tata nagrywał na przykład audycje radiowe z Radia Trójki między innymi. Ja też obcowałem z tym nośnikiem na co dzień. Natomiast w 2002 roku postanowiłem, że będę kolekcjonował ten nośnik i będę tworzył swoją kolekcję, a stało się to przez to, że na właśnie jeden z treningów tanecznych przyszedł pewien nowy chłopak, z którym się zakumplowałem i w pewnym momencie on zaprosił mnie i mojego drugiego kolegę do swojego mieszkania. Kiedy wszedłem do jego pokoju, ukazała mi się taka półka z 30 kasetami, które były ładnie i równo ułożone i bardzo mi się to spodobało i stwierdziłem, że ja też od tego momentu będę kasety z rapem kolekcjonował. No i tak to się po prostu zaczęło i trwa do dziś.
I w szczytowym momencie ile twoja kolekcja liczyła kaset?
No w tej chwili jest to szczytowa, powiedzmy, bo moja kolekcja cały czas się rozwija, więc w tym momencie jest to około 3200 kaset.
Mhm. Wszystkie przesłuchałeś?
Wszystkie nie, ale tak myślę, że 7/8 tak.
<laughs> Grędziu, to co jest ważne, no to w tym jakby kolekcjonerstwie kasetowym i w tym jak kasety wpłynęły na popularność wielu gatunków, to wydaje mi się, że ważne jest no jednak przegrywanie tych kaset. Z dzisiejszej perspektywy moglibyśmy to też określić piractwem, no ale można powiedzieć, że to była po prostu wymiana muzyki. Czy takie kasety nagrywane, przegrywane są też u ciebie w kolekcji?
Są też takie, oczywiście, że tak. Natomiast tutaj trzeba wspomnieć, że świat hip-hopowy na tym też polegał. To znaczy robiono właśnie różne mixtape'y na kasetach, które polegały na tym, że przegrywało się na przykład z kasety na kasetę różne utwory po to, żeby stworzyć swoją na przykład najlepszą składankę ze swoich ulubionych utworów. Tak samo dotyczyło to tak zwanych nielegali, czyli kaset, które były wydawane przez artystów, ale w latach 90.
Ze względu na wytwórnie muzyczne, które wtedy miały główny wpływ na rozwój muzyki i prawa autorskie i tak dalej, no to wielu artystów hip-hopowych nie mogło się przebić do tych dużych wytwórni, stąd też wydawali własnym sumptem kasety i muzykę na kasetach i sprzedawali je właśnie na osiedlu czy poprzez różne magazyny hip-hopowe. To były właśnie tak zwane nielegale, które nie miały jeszcze wtedy właśnie hologramu, który w latach 90. zaczął się pojawiać. Także jak najbardziej takie kasety u mnie w kolekcji są i czasami nawet zdarza mi się jeszcze gdzieś tam przegrać kasetę. Mam nawet kasety czyste różnych firm z lat właśnie 90., gdzie można przegrać sobie różne utwory i nagrać coś innego, ciekawego na kasetę.
Bo po prostu czasami przy tych nielegalnych wydawnictwach prawa autorskie nie pozwalały na to, bo bardzo często raperzy samplowali jakieś znane, popularne utwory i robili w ich oparciu beat i po prostu nie mieli do tego praw, żeby wydać to w legalny sposób.
Też tak, oczywiście też tak bywało, jak najbardziej.
Mhm. Grędziu, to może za chwilę porozmawiamy jeszcze o jakości tych kaset. Czy jakość tej muzyki, jakość tego dźwięku zmieniła się na przestrzeni lat? O tym porozmawiamy już za chwilę. Grędziu, wielki kolekcjoner i entuzjasta kaset magnetofonowych, jest dzisiaj razem z nami. Grędziu jest dzisiaj razem z nami. Rozmawiamy o kasetach magnetofonowych. Powiedziałeś, że u ciebie to kolekcjonowanie zaczęło się na początku lat 2000. To jeszcze był taki moment, kiedy kasety się ukazywały chyba, prawda?
Jak najbardziej. W 2002 roku kasety były nadal wydawane, natomiast już od 2003 roku niestety nośnik kasetowy był wypierany przez płytę CD i później płyta CD już wiodła prym, natomiast do 2002 roku kasety były, można powiedzieć, głównym nośnikiem muzycznym w Polsce.
To w takim razie w twojej kolekcji najwięcej jest kaset z jakiego okresu?
No myślę, że jednak z lat 90.
Mhm. Wtedy ukazywało się najwięcej płyt i jak one dzisiaj brzmią?
To wszystko zależy od warunków przechowywania takiej kasety, dlatego że taśma magnetofonowa z jednej strony ma swoją żywotność, ale co pokazuje nam z perspektywy czasu, ja mam kasety, które są z lat 70. czy 80., mają prawie 50 lat i działają znakomicie, więc to wszystko zależy od przechowywania, dlatego że jeżeli kaseta będzie narażona na przykład na promienie słoneczne, czy na jakąś wilgoć, czy na przykład często jest przegrywana taka kaseta lub często też mocno eksploatowana pod kątem słuchania, no to wiadomo, że ta taśma gdzieś się zużywa. Natomiast jeżeli taśma jest przechowywana w takich suchych warunkach i bez dostępności do jakiejś wilgoci czy promieni słonecznych, to myślę, że kaseta potrafi naprawdę dość sporo czasu wytrzymać.
A jakie były kiedyś nakłady? Bo na pewno w twojej kolekcji można znaleźć takie bardziej mainstreamowe tytuły, można znaleźć też rzeczy bardziej podziemne. No kiedyś nie było innej możliwości. Trzeba było kupować kasety albo trzeba było je przegrywać, więc domyślam się, że ukazywało się ich całkiem sporo i dużo też się sprzedawało.
Ja nawet kiedyś próbowałem pisać i dowiadywać się, jeżeli chodzi o nakłady różnych kaset, różnych albumów do różnych wytwórni, natomiast niestety Wtedy wytwórnie nie prowadziły aż takich statystyk i ciężko odwołać się do konkretnych nakładów. Natomiast oczywiście, jeżeli to były jakieś nielegale, o których rozmawialiśmy wcześniej, to tutaj artyści czasami pamiętają, w jakich nakładach ich albumy wychodziły i oczywiście były to nakłady na przykład 50 sztuk, czasami nawet 30, bo wszyscy musieli nagrywać to u siebie w domu, w mieszkaniu, więc to wszystko trwało. Stąd też te nakłady nie były za duże, a że też nie byli jeszcze wtedy niektórzy z nich mocno znani, no to takie nakłady się sprzedawały i to wystarczało. Natomiast później, kiedy stawali się bardziej rozpoznawalni i wytwórnia muzyczna zaczęła wydawać ich muzykę, no to wtedy te nakłady były znacznie wyższe, bo jeżeli mówimy o zagranicznym rynku, to na pewno to szło w setki tysięcy.
Grędziu, a jaka jest najbardziej wartościowa kaseta w twojej kolekcji? Jak myślisz?
Tego pytania zawsze się boję, <laughs> dlatego że ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie ze względu na to, że bardzo wiele kaset nie ma w internecie, jeżeli chodzi o ich dostępność i sprzedaż, więc bardzo ciężko określić ich wartość. I tak jak kiedyś ktoś powiedział, że kaseta jest tyle warta, ile ktoś jest w stanie za nią zapłacić. I to w świecie kolekcjonerskim myślę, że jest najbardziej adekwatną odpowiedzią. Natomiast myślę, że takich perełek w mojej kolekcji jest dużo, ale myślę, że jedną z takich bardziej wartościowych jest na pewno materiał składu Ein Kilohertz, w którym znajdowali się m.in. TD, DJ 600 Volt i DJ Jan Marian. I tę kasetę i ten egzemplarz dostałem od druha Sławka, który wtedy prowadził swoją audycję w rozgłośni radiowej i właśnie ta kaseta nagrana przez właśnie chłopaków trafiła bezpośrednio do niego, żeby została puszczona w audycji. I po czasie, kiedy spotkałem się z Jan Marianem i pokazałem mu tą taśmę, okazało się, że nie rozpoznał swojego pisma nawet, gdzie tagował tą kasetę w sposób taki, że wszystkie kawałki były opisane. W ogóle było to nagrane też właśnie na kasecie Kobranocki, więc ta demówka jest, można powiedzieć, taką perełką, dlatego że sami twórcy, o których wspomniałem, nawet tego materiału nie mają u siebie gdzieś na komputerze, czy tym bardziej na kasecie.
Grędziu, to jeszcze na koniec. Wydaje mi się, że teraz, jeśli chodzi o kasety, to jesteśmy w bardzo dobrym momencie, bo dużo niezależnych artystów wydaje kasety. One są traktowane trochę jak merch. Zamiast koszulki można kupić kasetę.
Tak.
Wcale nie trzeba jej słuchać, ale można. Jeżeli ktoś ma sprzęt, to jak najbardziej.
Dokładnie jest tak, jak mówisz. Ze względu na to, że ja od 2002 roku kolekcjonuję głównie kasety magnetofonowe z rapem, zarówno polskim, jak i zagranicznym, to mogę opowiedzieć trochę, jak to wygląda w hip-hopowym świecie kasetowym i jak to się po części zmieniało na przestrzeni lat, dlatego że w latach 90. wyglądało to zupełnie inaczej i zupełnie inaczej wygląda to teraz.
Natomiast trzeba pamiętać, że na kasetach wydawane są różne gatunki i style muzyczne i wychodzi ich w tych czasach naprawdę dużo. Myślę, że dla wielu osób jest to zaskoczenie, natomiast proszę mi uwierzyć, że wychodzi tego mnóstwo i nie tylko w Polsce, oczywiście mówię na całym świecie. Ja przygotowałem sobie taką małą statystykę, która pokazuje ilość wydanych rocznie kaset magnetofonowych z polskim rapem. Odnoszę się tylko do polskich hip-hopowych kaset, dlatego że w Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych wydaje się naprawdę ogromne ilości i tak jak powiedziałeś, nie jesteśmy w stanie dokładnie policzyć, ile tych kaset rocznie wychodzi, gdyż nikt nie prowadzi takich statystyk.
Mhm.
Wynika to chociażby z tego, że sporo małych, niezależnych wytwórni muzycznych, które wydają muzykę na kasetach, po prostu nie trafia do szerszego grona osób i o wielu nawet ja sam nie wiem i się nie dowiaduję. Stąd też chciałbym pokazać Tobie i Państwu zjawisko powrotu kasety magnetofonowej na podstawie właśnie polskich hip-hopowych taśm.
To słuchamy, jak dużo tego jest?
No właśnie, i osobiście ja dzielę produkcję hip-hopowych kaset na takie cztery okresy w Polsce. Pierwszy okres obejmuje właśnie lata 90. do 2004 roku, czyli taki można powiedzieć 14-letni okres. Wtedy w Polsce zaczął pojawiać się gatunek muzyczny, jakim jest rap. W tym okresie hip-hopowych kaset powstawało naprawdę mnóstwo ze względu na fakt, że w Polsce, tak jak powiedzieliśmy, kaseta była głównym nośnikiem muzycznym. W każdym domu, mieszkaniu był sprzęt do odtwarzania kaset, nagrywano audycje radiowe, później robiło się własne składanki najlepszych utworów. Dodatkowo kultura hip-hop też zaczęła się mocno rozwijać, przez to stała się również popularna wśród młodzieży. Zaczęło pojawiać się coraz więcej raperów, składów, a także labeli, które zaczęły wydawać właśnie rap na kasetach. I w tym okresie powstało naprawdę wiele albumów na kasetach, zarówno tych mniej znanych, czy właśnie nielegalnych rzeczy, jak i tych kultowych. Natomiast był to okres w mojej opinii, w którym powstało najwięcej hip-hopowych kaset.
Mhm.
To widać zresztą po ilości i po mojej kolekcji. Natomiast drugi okres obejmuje lata 2005-2007 i ja nazywam go okresem ciszy kasetowej, dlatego że w tych latach najprawdopodobniej nie powstała żadna hip-hopowa kaseta.
Wtedy CD-ki.
Stało się tak. Tak, dokładnie, bo stało się tak dlatego, że w Polsce od mniej więcej 2000 roku, tak jak ja to obserwowałem, płyta CD zaczęła powoli wypierać nośnik kasetowy. No i sporo osób, mając do wyboru kasetę i CD, na początku jeszcze 21 roku wybierało jeszcze kasetę, ze względu na to, że płyta CD była o wiele droższa od kasety, o czym też powiedziałeś.
Tak. 5 dych kosztowała pewnie płyta, a kaseta z 20 zł wtedy, pamiętam.
Dokładnie tak, dokładnie tak. A dodatkowo jeszcze na początku XX wieku bardzo wiele osób nie posiadało odtwarzacza płyt CD, więc to też był taki powód, że dużo osób jeszcze te kasety wybierało i też dużo tych kaset się tworzyło.
Mhm. Mhm.
Natomiast w 2003 i 2004 roku powstały ostatnie hip-hopowe kasety w Polsce, gdyż coraz więcej osób właśnie przychodziło na słuchanie muzyki z płyt CD.
No ze względu na to, że płyta CD była przede wszystkim łatwiejsza w użytkowaniu, można było szybciej przechodzić na przykład do kolejnego, dokładnie, no nowoczesna, także to też był powód.
I była cool, była cool. Mhm. Mhm.
No i dodatkowo muzyka była, że tak powiem, czystsza w odbiorze, bo ze względu na tak, dokładnie.
Mhm. Zupełnie inne brzmienie.
Podsumowując, wiele osób, które posiadały jakieś kasety w tym okresie, pozbywała się tak naprawdę tych kaset, albo wynosiła je na śmietnik, <laughs> albo na strych, albo do piwnicy, gdyż kasety w tym okresie już jakby przeszły do lamusa. Natomiast trzecim okresem, który jest już tym nowszym okresem, to jest okres, który obejmuje lata 2008-2020, czyli można powiedzieć, że już nasze obecne czasy.
Powrót, powrót.
Tak, powrót właśnie, gdzie powoli zaczął być widoczny właśnie ten powrót kasety magnetofonowej. W polskim hip-hopowym świecie, co ciekawe, w 2008 roku pierwszą i jedyną kasetą wydaną po okresie właśnie tej ciszy była kaseta DJ-a Dexa, który wydał swój czwarty mixtape. I można powiedzieć, że ta kaseta, myślę, że nieświadomie oczywiście przez Dexa, zapoczątkowała powrót kaset, dlatego że od tego momentu co roku były wydawane nowe albumy na kasetach. Oczywiście wyglądało to tak, że w 2009 wyszła jedna taśma w ciągu całego roku, w 2010 również tylko jedna taśma hip-hopowa w ciągu całego roku. Natomiast z roku na rok tych taśm zaczęło wydawać się coraz więcej i na przykład, co ciekawe, w 2014 roku było już wydanych kilka kaset w ciągu całego roku w polskim rapie, a w 2019 już 40 albumów powstało na kasetach w ciągu całego roku, co dawało średnią 3 kasety miesięcznie.
Mhm.
Więc to nie było jakoś może mega dużo, ale jednak już było widać, że ten boom gdzieś wraca. Czwartym okresem i ostatnim, do którego chciałem przejść, to jest właśnie okres, który obejmuje lata 2021 i 2024. I to powiem szczerze, że ten okres przeszedł moje najśmielsze oczekiwania, dlatego że co roku wydaje się 70-80 kaset rocznie, to daje 7 kaset miesięcznie, a my mówimy tu tylko o polskich hip-hopowych albumach na kasetach, nie mówiąc
Mhm. No jeszcze jest alternatywa, metal i inne gatunki, więc tego jest bardzo dużo, tendencja jest wzwyżkowa.
i wiele innych, tak, dokładnie.
Tak jak wspomniałeś, kasety są po części traktowane jak merch i tu się oczywiście zgadzam, dlatego że kaseta w tych czasach traktowana jest jako kolekcjonerski gadżet, często dodawany do na przykład takich limitowanych boksów, które są wydawane przez artystów. Nakłady takich kaset są od 10 sztuk nawet do 1000, aczkolwiek teraz 1000 sztuk rzadko się zdarza, bardziej jest to w granicach 50-500. Natomiast mało osób traktuje kasetę jak kiedyś, to znaczy do słuchania z niej muzyki, aczkolwiek są osoby, tak jak ja, które słuchają muzyki z kaset na co dzień. Trzeba jednak pamiętać, że spowodowane jest to przede wszystkim brakiem nowego sprzętu do odtwarzania kaset, a także powszechnym dostępie do muzyki na streamingach.
Wydaje mi się, że to po prostu duży sentyment do tego nośnika powoduje, że kolekcjonerzy kaset chcą posiadać fizycznie dany album na taśmie. Podsumowując, przez ponad dekadę, czyli od 2008 roku do 2020, wyszło w polskim rapie ponad 160 albumów na kasetach. Natomiast od 2021 do 2024 roku, czyli przez ponad 3,5 roku, wyszło ponad 300 albumów na kasetach, co pokazuje, że ilość wydawanych kaset cały czas rośnie, o czym jeszcze 10 lat temu bym nawet nie pomyślał, a tym bardziej nie przewidział.
Grędziu, bardzo serdecznie dziękuję Ci za te wszystkie dane statystyczne. Życzę Ci jak najwięcej kaset w kolekcji, no i żeby tych jak najwięcej kaset też się ukazywało na naszym polskim rynku. Grędziu, wielki kolekcjoner kaset magnetofonowych, entuzjasta tego nośnika, był razem z nami. Wielkie dzięki, wszystkiego dobrego Ci życzę.
Wielkie dzięki, do usłyszenia.
Na razie, hej, hej.